Jak bijam, powiem ściemą, mordo, kupony z maka, że przytyjesz, to on nie wiedział. Yo, i bijam sobie downie, postaraj się nie o taki freestyle, Boxdel pisał do czternastek.
Yo! Yo, yo, yo! Co ty pierdolisz o fejmie? Jesteś wspaniały! Ty na kasę od Tupaka czekasz dłużej niż na on walkę z Ferrarim! I to jest proste! Zajebiście nadal! Twoja mama chyba nie ma raka! I to jest proste! Kiedy wchodzę, mam cię w mordzie! Ale on wyzywał jakąś kurwa twoją siostrę! Ty się gola nie odzywaj, kurwa, kiedy schodzę z wersem! Całe Katowice wiedzą, że jesteś biseksem! Killer, killer, killer! Wygrał, on wygrał. Zwycięzca.